Cześć, witam Was w ulubieńcach października. Moim ulubieńcem była przede wszystkim przeprowadzka, która sprawia, że mam tyle pracy, że nie jestem w stanie wypakować wszystkich kartonów. Ha! Ha, najlepiej. I ulubieńcem jest też książka, ale nie jest. Znaczy jest ulubieńcem, bo w tym miesiącu ją dostałam do ręki w końcu. To jest takie niesamowite, jak pracujecie nad czymś tyle miesięcy, tak intensywnie w ogóle. Nieprzespane noce w ogóle zawalona reszta życia i w końcu dostajecie to coś do ręki. Dobra, jeszcze jedną tylko rzecz powiem, ogłoszenie parafialne. Przykro mi jest, dlatego że Matras odwołał spotkanie krakowskie, ale ono odbędzie się, z tym, że będzie po prostu w innym miejscu. Tutaj macie całe info i oczywiście na dole to jest info dla oczywiście zainteresowanych spotkaniami, a teraz są ulubieńcy, więc przejdźmy do ulubieńców. Pierwsza rzecz to coś, co od dawna jakby szukałam dobrego szamponu. Szampony z aussie, w ogóle produkty z aussie strasznie cenię za ich zapach. O, są niesamowite. Była też promocja w Rossmannie, widziałam, że ona dosyć często jest. I było coś takiego, że jak kupię dwa produkty, to trzeci mam gratis, a i tak dwa były tańsze. Więc wyszło mi, że za 4 dyszki, nie mniej nawet niż 4 dyszki, chyba z jakieś 36 zł kupiłam 3 produkty, więc całkiem fajnie. I długo szukałam jakiegoś szamponu, który nie obciąża moich włosów, bo jak coś się przykleja, oblepia moje włosy jakby w taki sposób, że je obciąża, to potem one się nie układają i jak zakręcę, to się prostują. To jest takie straszne. Tak. Tym bardziej, że teraz jest często jakaś taka woda w powietrzu i to jest złe. A to jest szampon, który jest do kolorowanych włosów, więc coś idealnego dla mnie. Mi strasznie przypadł do gustu. Używam go bardzo, bardzo niewiele, bo one są niesamowicie wydajne i się bardzo, bardzo mocno pienią i w ogóle, więc trzeba go bardzo, bardzo mało. Używam go naprawdę niewiele, dosłownie taką małą kropeczkę za pierwszym razem, jak używam dużo, to było źle. Dobra, no to mamy ten szamponik. Druga rzecz to kolorowa rzecz, czyli róż. Róż z Lovely OO Blusher. Jego kolor jest inspirowany na przykład różem Dainty z Maca albo koralistą z Benefit. Piękny kolor, dlatego że jego baza jest zimnym różem, ale przez to, że posiada bardzo dużo złotych drobinek, to też optycznie widzimy tutaj jakby każdy kolor z koła barw między różowym a złotym, czyli żółtym. No, więc to wszystko jest i tego jest tutaj dużo i jest bardzo wielowymiarowy, ale dla osób, które nie lubią mocnego błysku, bo on daje mocny błysk, taki, że już nie potrzebujecie autentycznie rozświetlacza, bo on sam naprawdę daje bardzo dużo tego błysku. Dla tych osób, które właśnie lubią błysk, to super, dla tych, które nie lubią, nie będą do końca zadowolone, bo on bardzo mocno błyszczy. Także to taki fajny, wielowymiarowy róż, bardzo przyjemnie się rozprowadza, fajne w ogóle opakowanie, wszystko w ogóle Wszystko spoko. Dobra. Kolejna rzecz to jedna z miliona rzeczy, ale powoli je dopiero testuję, pewnie któraś jeszcze trafi do kolejnych ulubieńców, z rzeczy, które przywiozłam, jak byłam u Asi w Dublinie. I to są perfumy Jo Malone. Te konkretnie to jest Blackberry and Bay. Małe, wzięłam małe, dlatego że zupełnie nie znam tych zapachów, zupełnie nie znam kompletnie tych produktów. Asia mnie na nie totalnie nakręciła, a tych zapachów jest tam naprawdę dużo. I to są takie nietypowe połączenia, albo... No, nie jestem w stanie nawet tego w ogóle określić, bo to są albo połączenia kwiatowe, albo takie mokre, albo takie drzewiaste, albo w ogóle są owoce, ale są w ogóle warzywa, słuchajcie. Że zapachy, które pachną na przykład, kurczę, pomidorem. I to jest taki fajny pomidor, taki, że chcecie tak pachnieć, nie że pachnieć jak warzywniak, tylko to jest takie oczywiście kompozycja, połączenie zapachów, nie tam, że to jest tylko zapach z pomidora, czy coś w tym stylu. Jak to brzmi w ogóle? Pachnieć jak pomidorek. Ja tam lubię zapach pomidorów. Teraz ubolewam bardzo, bo pomidor to jeden z moich ulubionych warzyw i bardzo jestem smutna z tego powodu, że po prostu już są takie bez zapachów, więc można się pomidorować zapachem. Ale ogólnie Asia mnie nakręciła bardzo, żeby spróbować w ogóle zapachy z Jo Malone, dlatego że dużo, dużo właśnie też youtuberek angielskich, bo to jest marka, to jest firma, która jest właśnie na wyspach głównie i właśnie je ma. No, więc wywąchałam i ten jest cudowny, bo jest blackberry, tak jak on tu mówi, ale jest też coś takiego też mokrego, takiego mokrego, takiego piwnicznego, ale też takiego trochę wieczorowego, ale jest ten owoc na pierwszym planie i to się tak pięknie łączy. No. Jest też na lotniskach w ogóle bardzo często ta firma, więc koniecznie sprawdźcie i powąchajcie. A jeśli coś znacie, to koniecznie napiszcie mi, to też następnym razem w ogóle z takich marek trochę mniej popularnych chętnie wywącham wszystko, co się da. Oczywiście Lisie Piekło mi tu pięknie pomogła, bo ona jest po prostu specjalistką w takich niszowych zapachach. Dobra, lecimy dalej. Dalsza część to można powiedzieć, że tak na raz powiem, bo zamówiłam sobie z drogerii o takiej nazwie, nie pamiętam tej nazwy, więc tutaj ją sobie wstawię dla ułatwienia. Fajnie było, bo też wysyłka była gratis od pewnej tam sumy i to wcale nie musiała być jakaś super kosmiczna, pamiętam suma wtedy, kiedy zamawiałam. I to jest sklep angielski i zamówiłam sobie, bo bardzo chciałam spróbować produkty Tanya Burr, youtuberki, i Fleur de Force. I zamówiłam kilka rzeczy, był jeszcze jeden ten błyszczyk z Fleur de Force, ale chyba u Asi go zostawiłam. Asia, jak zostawiłam go u Ciebie, to powiedz, bo jeden Ci dałam, ale jeden mogłam jeszcze zostawić. Sprawdź. <laughs> Dobra, w każdym razie, jeśli chodzi o te produkty, praktycznie wszystkie są w okolicy 6 funtów, albo tam kawałek więcej. Paletka cieni kosztowała odrobinę dosłownie więcej. I tak, opakowanie nie jest z tego typu, które ja lubię. Fakt na przykład Zoeva ma fajne takie kartonowe opakowania i bardzo je lubię, ale to jest takie strasznie jakby grube i tego nie lubię, że ono jest takie mniej poręczne przez to. Fajne jest to w ogóle lusterko serduszko, które tutaj jest w środku, ale najważniejsze to jest to, co Jakie są cienie. I kompozycja, ta czwórka cieni urzekła mnie od razu. Ja wiedziałam, że konkretnie na pewno chcę ten produkt i żaden inny po prostu. Mamy tutaj trzy maty, jeden waniliowy, jeden taki troszkę ciemniejszy od naszej skóry. Oba są neutralne, więc ani zimne, ani ciepłe, więc do wielu typów urody pasują. Czerń, super napigmentowana oczywiście, tak jak inne kolory. I kolor mocno iskrzący się i on z kolei jest bardzo podobny do cienia Satin Taupe z MACa, czyli jednego z najbardziej kultowych, takich świetlistych cieni o ciężkiej charakterystyce, dlatego że on posiada i nuty brązu, i takiego bakłażanu, i trochę szarego, i trochę jakiegoś takiego, o, tam jest wszystko, po prostu wszystko w jednym cieniu i w zależności od tego, jak go dozujecie, czyli ile warstw nakładacie, tym on ciemniejszy i bardziej tak jakby taki skomplikowany wychodzi, także po prostu jazda, jazda totalna. Strasznie fajna, zwłaszcza za taką cenę, moim zdaniem, ale opakowanie nie jest z tych, co ja tak najbardziej lubię. Dobra, to jest to. I jeszcze z tej też od Tani kupiłam błyszczyk. Ten kolor mnie urzekł totalnie, ale sama formuła nie za bardzo. Ale z kolei błyszczyk Fleur de Force cudowny, cudowny. Ja uwielbiam takie błyszczyki. Też przepiękne opakowanie, cudowny zapach i pigmentacja, po prostu pigmentacja rewelacja. Tak jak widzicie, to on dokładnie taki jest na ustach. Cudownie się trzyma, bo błyszczyki, ja uważam na błyszczyki z mocnym kolorem, dlatego że nie lubię produkty często te, które są w kolorze, lubię, kiedy są w trwałej formule, czyli na przykład matowe albo takie z wykończeniem błyszczącym, takim zwykłym, standardowym, pomadkowym. No, ale żeby były trwałe. A błyszczyki często nie są trwałe, bo się zjadają szybko, ale ten naprawdę jest bardzo fajny, bardzo trwały i właśnie ma bardzo dobrą pigmentację. Taki naprawdę wyjątkowy produkt, jeśli chodzi o coś tego typu. Jeśli chodzi o cenę, 6 funtów, mnożymy to razy 5 i uważam, że jak najbardziej to jest spoko. Jak najbardziej spoko. Dobra, i ostatnie dwie rzeczy, niekosmetyczne. Pierwsza to jest Radek i jego książka Nic bardziej mylnego. To jest książka, która jest fajna jakby w każdym, do czytania w randomowych momentach życia w ogóle. Czyli jak gdzieś jedziecie, jak gdzieś, nie wiem, stoicie, czekacie, w ogóle jak lubicie czytać coś fajnego, lubicie ciekawostki, ale na przykład nie macie zwykle dużo czasu każdego dnia, żeby na spokojnie usiąść i wczytać się w coś większego, dlatego że Radek daje nam tu 50, obala 50 popularnych mitów w ogóle. I nie tylko tych historycznych, ale też na przykład medycznych. Przeczytam Wam kilka tytułów właśnie podrozdziałów. I oczywiście, jak to Radek, jest bardzo gruba, gruba, że tak powiem, do każdego rozdziału Bibliografia. Tak. No. Budowa skrzydeł trzmiela nie pozwala mu latać, ale trzmiel o tym nie wie, więc lata. Jeśli pisklę zostanie dotknięte przez człowieka, to jego matka je zabije lub odtrąci. Tylko karaluchy przetrwałyby katastrofę nuklearną. Z odciętego fragmentu dżdżownicy wykształci się druga dżdżownica. O, to jest, to muszę w ogóle, jak skończę ten film, to od razu <laughs> zacznę czytać, bo ja chcę wiedzieć, dlaczego to nie jest prawda. Nie, no super w ogóle, super. Także Radziu w ogóle dwa kciuki w górę. Ja też proszę o kciuk pod filmem i do zobaczenia na spotkaniach i w ogóle wszędzie. Cześć!